Jak i gdzie ustawiać rośliny w domu, żeby miały wystarczającą ilość światła do prawidłowego wzrostu? O tym jest ten film. Wiemy, że różne gatunki mają różne zapotrzebowanie na światło, ale na przykład taka begonia wymaga tyle samo światła co grubosz, ale postawienie jej, jak i innych gatunków na południowym parapecie nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem, bo na przykład grubosz toleruje trzy cztery godziny bezpośredniego słońca, natomiast begonia godzina, dwie to jest maks. Mhm, może być to trochę dezorientujące, ale po to nagrywam ten film, żeby wszystko objaśnić. Dodatkowo otrzymasz ode mnie listę gatunków z ich zapotrzebowaniem na światło, a jeszcze dodatkowo objaśnię, w jaki sposób sprawdzić, czy dany zakamarek w naszym mieszkaniu oby na pewno nadaje się do uprawy roślin. Zapotrzebowanie roślin na światło określa się w luksach. Na południowym parapecie w ciągu lata jest około dziesięć tysięcy luksów, ale jak się odsuniemy około jednego metra, to tych luksów jest już o połowę mniej. Natomiast zimą na tym samym południowym parapecie luksów jest tylko dwa tysiące, a jak się znowu odsuniemy około jednego metra, to tych luksów jest tylko pięćset. Więc jak ma na przykład zdrowo rosnąć taki skrzydłokwiat, który stoi metr od okna, którego zapotrzebowanie jest około, około minimum tysiąc luksów do w miarę dobrego wzrostu, jak w tym miejscu zimą jest tylko pięćset. Sporo osób mi pisało, że zauważyło, że jesienią, ich roś-, jesienią, zimą ich rośliny rosną nawet lepiej niż latem. A to dlatego, że słońce operuje na różnych wysokościach w, w zależności od tego, jaką mamy porę roku. Latem słońce operuje wysoko, zimą nisko, więc promienie słoneczne wpadają głębiej naszego mieszkania. Zrobiłam taki prosty model, żeby Wam zobrazować, o co chodzi ze słońcem wpadającym do mieszkania. To, co teraz widzimy, jest to słońce wpadające w samo południe dwudziestego pierwszego czerwca, czyli w najdłuższy dzień w roku. Jak widzimy, tego słońca nie wpada za wiele. No, wydaje się, że jest ciemno, ale tak naprawdę słońce też się odbija od podłogi, ścian i jest widniej. Poza tym dzień jest dłuższy, więc tego światła jest więcej. Latem słońce jest bardziej intensywne, ma większe natężenie. Natomiast gdy spojrzymy na to, jak światło wpada na przykład w listopadzie. Słońce operuje o tej porze roku niżej, czyli promienie słoneczne wpadają głębiej mieszkania, ale słońce jest mniej intensywne i świeci krócej. A spójrzmy, jak wygląda światło w marcu. A tak wygląda w grudniu. I możemy też zwrócić uwagę, w jaki sposób pada na rośliny. Takie miejsca, powiedzmy, między oknem, a na przykład między oknami, albo wyjściem na balkon, taki kawałek ściany. Czy to jest dobre miejsce? Mm, nie do końca, bo też roślina nie jest za dobrze doświetlona. Najlepiej to, żeby rośliny stały w świetle okna, na parapecie czy odsunięte od niego, w zależności od swoich potrzeb. Wiemy, że rośliny pustynne tolerują cztery, pięć, sześć godzin bezpośredniego słońca, w zależności od gatunku. A wiecie, że na przykład taki fikus potrzebuje dwa razy więcej światła niż drzewko szczęścia. A rośliny z tropikalnych lasów deszczowych, gdzie rosną w poszyciu i dociera do nich światło przefiltrowane, raczej bezpośredniego słońca nie do końca tolerują, maksymalnie tak średnio do dwóch godzin. Dlatego takie rośliny zwykle ustawiamy przy wschodnich oknach, na północnych parapetach, przy wschodnich oknach tak mniej więcej do metra. To też zależy, co tam się dzieje za oknem i ile tego światła do nas wpada. Południowe parapety, południowe okna najczęściej zarezerwowane są dla roślin typu sukulenty, fikusy czy strelicje. Musimy pamiętać o tym, że nie ma uniwersalnego przepisu na to, gdzie konkretnie postawić konkretną roślinę. Nasze warunki w mieszkaniach się mogą znacznie od siebie różnić. Możemy być na różnych wysokościach w bloku albo ukształtowaniu terenu. Mamy różne rzeczy za oknem, pochłaniające lub odbijające światło. Jest naprawdę wiele czynników, które wpływają na to, że nasze mieszkania się mogą naprawdę mocno od siebie różnić. Dlatego bardzo ważna jest obserwacja i wyciąganie wniosków z tego, jak rośliny dają radę w danym miejscu. Jak nie dają rady, nie rosną, no to już znamy odpowiedź. Do określenia, jakie mamy światło w mieszkaniu, musimy po prostu wykorzystać urządzenie, które nam to zmierzy i wykorzystujemy światłomierze. Ale takie profesjonalne, które mają dobry odczyt, kosztują tysiąc pięćset, osiemset, dwa tysiące, nawet dwa i pół tysiąca, a takie za sto, dwieście to możemy równie dobrze sięgnąć po aplikację w telefonie. Testowałam, sprawdzałam różne aplikacje i jedna fajnie się sprawdza, bo tak mniej więcej może nam określić właśnie, czy takie miejsce jest widne, czy może za ciemne. Żeby z niej korzystać, to musimy zrobić dyfuzor, czyli bierzemy zwykłą białą kartkę, taką do drukowania gramatury około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu. Przykrywamy tym obiektyw aparatu i możemy korzystać ze światłomierza. Zanim zaczniemy korzystać z takiej aplikacji, warto sprawdzić najwidniejsze miejsce według nas, najwidniejsze miejsce, jakie mamy w mieszkaniu. Jeżeli mamy południowy parapet, to najlepiej. A robimy to z tego względu, żeby się zorientować, jak działa taka aplikacja, jakie pokazuje nam parametry. Jak sprawdzamy, czy dane zakamarki nadają się dla roślin, to oczywiście staramy się telefonem powywijać w różne strony, żeby zebrać różne odczyty. Też jeżeli postawimy jakąś roślinę, to na całej jej wysokości sprawdzić, jak w danym miejscu pada światło. I przede wszystkim też warto obserwować nasze mieszkanie w ciągu całego roku, no bo słońce, jak już wspominałam, operuje na różnych wysokościach w ciągu roku Inaczej wpada światło. Dodatkowo możemy mieć na przykład drzewa za oknami albo budynki, od których odbija się światło i wpada do naszego mieszkania. Wiecie, taka aplikacja nam może naprawdę dużo podpowiedzieć, bo może nam na pierwszy rzut oka wydawać się, że jest widno, jest jasno, a okaże się, że wcale tak nie jest. Tu mamy bardzo dobry przykład, bo wydaje się na pierwszy rzut oka, że jest to widne miejsce, ale wcale tak nie jest. Ta zielistka tutaj przy oknie rośnie w miarę okej, jakoś się rozrasta, a sadzonka robiona w tym samym czasie, która rosła tutaj, właśnie wygląda tak. Taka jest różnica między tymi roślinami, a są tak blisko siebie. Tutaj miałam ustawiony stolik i dobrze sobie radziła Hamedora i Aglaonema, a pozostałe rośliny musiałam co jakiś czas przestawiać, żeby się naświetlały. No ale ostatecznie zrezygnowałam z ustawienia roślin. Tutaj stoi też asplenium, więc je po prostu raz na jakiś czas przestawiam. Oprócz tego, że rośliny mają swoje zapotrzebowanie na ilość światła, czyli na luksy, to też czas, w jakim to światło jest dostarczane. I na przykład sadzonki, siewki potrzebują od szesnastu do nawet osiemnastu godzin naświetlania. Rośliny uprawiane w hydroponice, w półhydroponice około dwunastu do czternastu godzin. Rośliny kwitnące czternaście szesnaście godzin, a takie zwyklaczki od dziesięciu do dwunastu, czternaście godzin też może być ok. Przy tym warto pamiętać, że rośliny do prawidłowo przeprowadzanej fotosyntezy potrzebują też ośmiu godzin ciemności. Ale mamy też rośliny określane różnej długości dnia. Na przykład takie grudniki czy gwiazda betlejemska jest rośliną krótkiego dnia, czyli kwitnie, kiedy dzień jest krótszy niż noc. Z drugiej strony są rośliny, które potrzebują więcej światła, dłuższego dnia niż nocy, na przykład takie fiołki afrykańskie, ale też jest sporo roślin neutralnych, dla których różnica między długością nocy a dnia nie ma znaczenia. Bardzo dużo mogą nam podpowiedzieć same rośliny, bo gdy nie rosną w danym miejscu albo zaczynają żółknąć, żółkną starsze liście, dolne liście, liście wytwarzają malutkie, coraz mniejsze, no to świadczy o tym, że to miejsce nie jest dla nich dobre. Ale też nie możemy zrobić czegoś takiego, że od razu przestawiamy na południowy parapet, bo ta roślina nie jest przyzwyczajona do takich warunków. Po prostu się wysuszy, spali na słońcu. Możemy natrafić na różne listy roślin, gdzie znajdziemy gatunki, które są cieniolubne. Tak naprawdę powinny być określane jako gatunki cienioznośne i do nich możemy zaliczyć na przykład zamiokulkasy czy wężownice, ale często jest tak, że te rośliny słabną, żółkną, a to przez to, że tego światła mają za mało, bo nam się wydaje, że taka roślina cienioznośna Będzie dobrze rosła w takim naprawdę ciemnym zakamarku, gdzie nie wiemy, co innego postawić, to a, postawimy kwiatka. I niestety okazuje się, że takie miejsce niestety dla tych roślin jest za ciemne. I w takim przypadku mamy trzy rozwiązania. Albo wykorzystujemy lampę do doświetlania roślin, albo roślinę co dwa trzy tygodnie przestawiamy w bardzo widne miejsce, żeby mogła się odpowiednio naświetlić i zregenerować w takim widniejszym stanowisku, albo po prostu szukamy dla niej na stałe widniejszego miejsca. Być może zauważyliście, że ja rośliny dosyć często przestawiam, zwłaszcza te w tych najciemniejszych zakamarkach, a to przez to, że mam tak ciemne mieszkanie, że bez przestawiania i doświetlania hmm, nie da rady. Robię to mniej więcej co tydzień, dwa, trzy, tak mniej więcej od tygodnia do trzech tygodni, żeby trochę odżyły w widniejszym miejscu. Ale takie większe przestawianie roślin robię dwa razy do roku. Jesienią i wiosną. Ostatnio przestawiałam rośliny na parapety, te, które potrzebują najwięcej światła i byłam z siebie taka dumna, ale po chwili się zorientowałam, że rośliny, które potrzebują najwięcej światła i to one jako pierwsze powinny stanąć na parapecie, zapomniałam o nich. Czekam jeszcze raz przestawianko. Ja mam wystawę południowo-wschodnią, ale wcale nie jest tak widno, bo mam dosyć wysokie zadrzewienia, które przysłaniają mi wschodzące słońce, więc jest ciemno, ale zimą, jak nie ma liści, słońce operuje nisko, to wpada głęboko do mieszkania. Ale tak mniej więcej do tej wysokości, więc górne liście monstery rosną cały czas w cieniu. Okrągłe okienko jest to w wystawie północnej i w tym miejscu najlepiej rosną storczyki, mimo tego, że ich zapotrzebowanie na światło jest dosyć wysokie, ale to światło za oknem jest rozproszone i wpada go dosyć dużo jak na północne okno. Przy ustawianiu roślin w domu, oprócz ilości światła, które tak naprawdę jest najważniejsze, jest kilka też dosyć istotnych kwestii, na które warto zwrócić uwagę. Warto rośliny ustawiać w takich miejscach, gdzie nie ma podmuchów od przeciągów, kuchenki czy klimatyzatorów. Nie, nie. Takie podmuchy we wnętrzu to jest zupełnie co innego niż wiatr na zewnątrz. Lepiej stawiać rośliny troszeczkę odsunięte od kaloryferów, a jeżeli mamy ogrzewanie podłogowe, to warto je ustawiać na jakichś stojakach, stolikach, krzesłach, albo po prostu wstawiać w ceramiczną osłonkę z ceramiczną podstawką, żeby odizolować roślinę, podłoże od ciepłej podłogi. Warto zwrócić uwagę na to, czy parapety w czasie zimy nie robią się zbyt zimne, bo może to powodować takie wodniste plamy na liściach, czyli edemę. Na ten temat nagrywałam film, podlinkuję Wam go w opisie. Warto też uważać, żeby liście nie dotykały zimnych lub mocno nagrzewających się szyb, ale są takie gatunki, które na przykład do kwitnienia wymagają chłodniejszych temperatur. Różnicy temperatur między nocą a dniem, czyli storczyki, albo na przykład mamy kaktusy, sukulenty, które w czasie zimy wymagają chłodniejszych temperatur, żeby zakwitły, ale nie mamy gdzie ich wystawić, to wtedy ustawienie ich jak najbliżej szyby, żeby miały jak najchłodniej, może spowodować, że te rośliny mimo wszystko nam zakwitną. Jak na przykład ta królowa jednej nocy, której to północne okno i te temperatury Wystarczyły jej do tego, żeby zawiązać kwiaty. Co prawda dwa, ale lepsze to niż nic. Jeszcze taka przypominajka. Rośliny, które mają wybarwione liście, mają mało zielonego barwnika, wymagają więcej światła niż gatunki odmiany o zielonych liściach. Staramy się też rośliny ustawić w taki sposób, żeby się o nie nie ocierać, a te też przy naszym ruchu, czy jeżeli mamy dzieci, zwierzęta, no nie było takiego ryzyka, że będą się ocierały o meble czy ściany. I teraz jest bardzo dobry moment na to, żeby poprzestawiać rośliny w widniejsze miejsce, w miejsce takie, gdzie będzie docierało do nich światło. Oprócz przestawiania roślin, żeby miały więcej światła na czas jesieni i zimy, żeby lepiej dotrwały do wiosny, jest jeszcze kilka dosyć istotnych zabiegów, o których dokładniej opowiem w kolejnych filmach. To, gdzie roślinę ustawić, to może nam podpowiedzieć ona sama swoją budową, kolorem ulistnienia, wielkością ulistnienia, grubością liści. A w jaki sposób się zorientować, nauczyć się oceniania roślin po wyglądzie, jakie mają wymagania, dowiecie się z tego filmu, na pewno będzie przydatny. Ile konkretnie potrzebują światła, na przykład monstery, anturium, filodendrony, draceny. Tego dowiecie się z newslettera. Żeby się do niego zapisać, to trzeba kliknąć link, który umieściłam w opisie tego filmu albo w przypiętym komentarzu pod filmem.